Kiedy możemy mówić o tym, że stres nastolatka jest naturalny, a kiedy należy się tym martwić?
Stres wśród nastolatków, zresztą tak jak wśród wszystkich ludzi, jest fenomenem towarzyszącym codziennie, dlatego że stres tak naprawdę to jest taka reakcja naszego organizmu na to, co się dookoła nas i z nami dzieje. I stres nie zawsze jest zły. Stres w początkowej fazie pomaga nam przezwyciężać różne problemy i absolutnie dobrze, że ten stres jest i nas wspiera. Jednak kiedy tego stresu jest za dużo, jeżeli nie radzimy sobie ze stresem, jeżeli odporność na stres czy nastolatka, czy też rodzica jest słaba, nadszarpnięta, no to wtedy niestety dochodzi do, czy może dojść do rozwoju różnych chorób, zarówno, zarówno fizycznych, jak i em, psychicznych. Jak to rozpoznać? To jest bardzo, bardzo ciężkie zadanie, które często spoczywa właśnie na barkach rodziców. Na pewno y, ważną czerwoną lampką jest to, jeżeli mamy wrażenie, że nasze dziecko zmieniło się nie do poznania. Czyli nastolatek, który chętnie spędzał z nami czas, nagle zaczyna się izolować. Ale też nastolatek, który na przykład kiedyś chętnie spędzał czas w swoim pokoju, nie jest w stanie znieść samotności. Osoba, która się objadała, nagle przechodzi na restrykcyjną dietę, a osoba, która nie miała apetytu, nagle zaczyna się obia- objadać. Także wszystkie zmiany takie bardzo dotkliwe w zachowaniu, w postępowaniu powinny być czerwoną lampką dla rodziców i takim sygnałem, że um, trzeba poszukać pomocy.
Czy dieta może wpłynąć na nastrój?
Zdecydowanie tak, dlatego że w naszych jelitach mieszkają mikroby, które nazywamy mikrobiotą jelitową. I to, w jaki sposób odżywiamy nasze mikroby, wpływa oczywiście na ich kondycję, na ich samopoczucie, a mikroby z kolei wpływają na to, w jaki sposób myślimy, w jaki sposób postępujemy, dlatego że informują one mózg za pomocą tak zwanej osi mózgowo-jelitowej o tym, co dzieje się w naszych jelitach. I im lepiej odżywiamy nasze mikroby, im one są zdrowsze, tym lepiej mogą też um, o nas zadbać. Także zdecydowanie dieta ma bardzo duży wpływ na zdrowie i to nie tylko to fizyczne, ale również psychiczne.
Czy w dzisiejszych dość trudnych, zwariowanych czasach wspólne posiłki mogą pomóc naszemu zdrowiu psychicznemu?
Zdecydowanie tak, dlatego że po pierwsze wspólny posiłek jest pewnego rodzaju rytuałem. Im więcej mamy rytuałów w ciągu dnia, tym lepiej jesteśmy się w stanie ustrukturyzować, zorganizować i tym więcej dajemy naszemu mózgowi tak naprawdę spokoju, dlatego że rytuały umożliwiają nam też relaks. Także to, to po pierwsze. Po drugie, spędzając wspólnie czas, pracujemy nad wspólnymi więziami. A to więzi, jakie mamy z naszymi najbliższymi, dają nam takie poczucie bezpieczeństwa, więc to jest drugi punkt. A trzecim punktem jest to, że jeżeli będziemy rozmawiali z naszymi nastolatkami o tym, co powinni jeść, ale sami nie będziemy przykładem dla nich, no to niestety nasze rady najprawdopodobniej tutaj nie posłużą naszym nastolatkom, ale w momencie wspólnego posiłku wtedy jesteśmy, wtedy jemy wszyscy to samo, jesteśmy, mamy rolę taką modelową do jedzenia zdrowych posiłków i wtedy i naszym nastolatkom dużo łatwiej będzie zaakceptować właśnie zdrowe rzeczy na talerzu, a nie na przykład frytki z, z jakiegoś imbisu za rogiem.
Czy na przykład aktywność fizyczna może pomóc naszemu zdrowiu psychicznemu i mikrobiocie?
Zdecydowanie tak. Aktywność fizyczna w umiarkowanym stopniu, bo to też jest ważne, ale aktywność fizyczna w umiarkowanym stopniu wpływa bardzo pozytywnie na kondycję naszych mikrobów, a dobre mikroby korzystnie wpływają z kolei na to, jak myślimy, jak postępujemy i, i dobrze działają dla naszego zdrowia. A poza tym podczas uprawiania sportu aktywowane są najróżniejsze procesy fizjologiczne, biochemiczne, dochodzi do wyrzutu takich hormonów szczęścia i dzięki temu jest nam lepiej, zdecydowanie tak.
Co jeszcze sprawia, że hormony szczęścia aż w nas buzują?
Na pewno poczucie bezpieczeństwa, o którym e, wspominałam, jest ono taką podstawą do tego, żebyśmy mogli się rozwijać i spełniać. E, Na pewno zdrowa dieta, e, która wpływa na, na to, w jaki sposób e, jakby nasze zdrowie psychiczne i fizyczne, i zapewnienie nam takich pozytywnych bodźców, ale dopasowanych do nas samych. I każdy człowiek ma swoje własne, swoje własne bodźce, swoje własne zainteresowania i jeżeli może się w nich spełniać, to wtedy te hormony szczęścia w nas buzują. Natomiast jeżeli jesteśmy na siłę, próbuj, próbują nas nasze otoczenie uszczęśliwić, nie zważając na to, jakie my mamy zainteresowania, no to wtedy nawet y, najlepszy sport nie doprowadzi do tego, że będziemy szczęśliwi.
A jeśli miałaby Pani polecić szybki sposób na to, żeby poprawić swój nastrój, to beza z kremem czy pójście na basen?
No niestety to jest sprawa bardzo indywidualna. Jako, la-, jako lekarz poleciłabym pójście na basen, ale tylko jeżeli ten basen zdecydowanie się lubi. Z tym szczęściem to jest tak, że, że niektóre rzeczy dają nam szczęście tu i teraz, natychmiast, natomiast inne w, w takie szczęście długotrwałe trzeba zainwestować i warto jest poszukać takich rozwiązań, które będą korzystne dla naszego zdrowia, a które też sprawią, że będziemy na dłuższą metę szczęśliwi. Jest to proces. Na pewno ktoś, kto nie lubi wody, nie znajdzie swojego szczęścia na basenie, także warto jest poszukiwać i robić to, na co się ma ochotę, co się lubi, przez pryzmat nie tylko mikrobów w naszych jelitach, ale też przez pryzmat właśnie tego, co nas interesuje.